Dzień dobry, Krzysztof Stankowski. Znajdujemy się na moim gospodarstwie, na mojej plantacji truskawek. Miałem przyjemność użytkować tutaj naszą maszynę w wadze 1900 kg, model E18. Maszyna była wykorzystywana do budowy systemu nawodnieniowego oraz budowy tuneli. Tunele były przestawiane w związku z nowym nasadzeniem truskawek, budowane od podstaw i tą maszyną były robione wykopy pod folię, później folia była obsypana i położony system nawodnieniowy. A dlaczego akurat taką maszyną? Dlatego, że po prostu waga i gabaryty takiej koparki pozwalają na to, żeby wjechać do tak niskich tuneli solowych oraz między nimi móc jeszcze obrócić się ramieniem, robić wykop, później ten wykop zawalać. No żadna inna maszyna nie dałaby sobie rady, byłaby po prostu za duża. A jeszcze dodatkowo ten model jest maszyną obrysową, czyli pracując między tymi tunelami byłem spokojny, że tam gdzie się obrócę, tam tej folii nie złapię i nie zniszczę. Prawda? Więc polecam taką maszynę dla tych, którzy budują tunele, mają, użytkują, przestawiają, mają dużo ręcznej, ciężkiej pracy w związku właśnie z obsypaniem folii. To jest też model, który mamy w naszej rentalowni tutaj w Grójcu, więc zapraszamy do zakupu oraz oczywiście do wynajmu. Ono trochę waży, więc musi być do tego chłop. O, nic nie spadnie, wszystko jest ok. Wszystko, co mogło polecieć, zabraliśmy, jakiś telefon, klucz i tak dalej. No i dzięki temu, że w tak małej maszynie ta kabina wyjeżdża do góry, no to praktycznie do wszystkiego można się dostać. Tak, nie trzeba wywalać 5 osłon, rozkręcać nie wiadomo czego, zdejmować alternatora, filtra i tak dalej, żeby się dobrać do silnika. A tu masz, tu zobacz, masz do wszystkiego dostęp, a masz małą maszynę obrysową. Maszyna konwencjonalna, tak jak w takiej pracy jak tu, wystaje Ci jeszcze tyłek, no i operator naprawdę musi uważać, żeby nie spalić folii przy następnym tunelu. A tu gdzie wjadę, tam się obrócę i nie muszę się niczego obawiać. Które mi się podobają, no to na przykład oczywiście ta unoszona kabina. Dwa obwody, tak, hydrauliki zewnętrznej o różnym wydatku, no ale tak mała maszyna ma dwa obwody. Szybko złącze półautomatyczne, więc raz tylko wychodzę z kabiny, żeby łyżkę zmienić. No a tu przecież trzeba było i wykopać, później trzeba było to zasypać. Parę razy te łyżki trzeba było zmieniać, więc zawsze wygoda, tak? Dla operatora. No i też fajną sprawą jest to, że te obie szyby wyjeżdżają. Czyli jak ktoś jest większy ode mnie, ja mam 1,80 m, to sobie nogi wystawia i naprawdę ma wygodnie. I nie słyszy też tak hałasu.
silnika, no bo szyby podniesione, drzwi otwarte, przewiew, więc zupełnie fajnie. No i też pracowałem jeszcze wcześniej kilkoma innymi maszynami, innych marek i w różnych wagach. I powiem szczerze, że ta maszyna zaskoczyła mnie siłą i szybkością reakcji, szybkością tej pracy na joystickach i też szybkością w jeździe. Więc jak na taką małą maszynę, to jest to ciekawa opcja. Ja akurat mam tą przyjemność, że jestem nie tylko sprzedawcą, ale jestem też i użytkownikiem tych maszyn. No jestem też rolnikiem i w różnych zastosowaniach z nich korzystałem. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, wątpliwości, to oczywiście zapraszam do tego, żebyśmy porozmawiali, ale też do tego, żeby sobie tą maszynę wynajął i przekonał się sam, prawda? Czego może się po niej spodziewać. A mogę powiedzieć, że naprawdę zaskoczyła na plus.